Witam Was, kochani, ponownie. Przekaz od przodków i aniołów, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, czyli weekendowy przekaz, piątek, sobota, niedziela. I mamy relacje rodzinne, przyjacielskie, koleżeńskie, relacje w pracy i praca, związki małżeńskie i partnerskie i nasze singla czusie, słodkie bąbelaczusie. Okej. Zrzuć starą skórę. Słuchajcie, no zobaczcie, jaki schemat macie w tych relacjach. Który schemat, która relacja Wam służy, że tak powiem, czujecie się fajnie i naładowani energią, a która Was wyczerpuje. Macie zrzucić starą skórę i zmienić podejście do tych relacji, które doprowadzają do tego, że jest sytuacja napięta, że wiecznie czujecie się zmęczeni, poddenerwowani. Macie unikać tego typu relacji. Jeżeli to jest wasza mama czy tata, no to będzie trudniej, tak? Jeżeli mieszkacie z tymi osobami. Natomiast jeżeli nie mieszkacie, no to ograniczyć troszeczkę, nie? Nie ujawniać się też ze swoimi planami, tak? Jeżeli natomiast mieszkacie z kimś, kto was wyczerpuje, no to powinniście pomyśleć o oczyszczaniu się, o tym, żeby wyjść gdzieś, gdzie mówimy o, o tym, jak mieszkacie z rodzicami, gdzie nabierzecie pozytywnej energii, tak? Gdzie będziecie mogli odpocząć. Tak czy siak, macie zupełnie inaczej też zachować się w sytuacji, kiedy ktoś was wyprowadza z równowagi. I zrzucić starą skórę. Czyli też pokazać, że ty masz szanować moją przestrzeń, tak? Zakomunikować, ale na spokojnie, dzióbki. Praca i relacje w pracy. Zmień się i odkryj swoje dary. Zmień podejście do pracy. Jeżeli ona cię wyczerpuje, nie jest fajna, pamiętaj, że to jest zawsze jakieś doświadczenie, tak? Zawodowe, ale i też w relacjach. Macie zmienić się i odkryć swoją, swoje dary, czyli zupełnie inaczej się zachowywać, jeżeli ktoś próbuje was wyprowadzić z równowagi, a zobaczycie, jak ta osoba zacznie patrzeć na was, tak? Ta osoba będzie zdziwiona. I macie też inaczej podchodzić do tych, którzy plotkują. Macie nie dać się wciągnąć w jakieś tam ploteczki, bo ta osoba, która przyjdzie z tymi plotkami, to nie jest osoba, która jakby... Yy, znaczy to jest osoba, która plotkuje do was na kogoś, a do tego kogoś na was. Więc macie nie dać się wciągnąć w tego typu gierki. Pary i związki małżeńskie. Przyjmij energię pokoju. Słuchajcie, jeżeli wy macie dobry związek małżeński, partnerski, gdzieś tam jakaś sytuacja napięta, gdzieś niedogadanie, to trzeba na spokojnie jeszcze raz podejść do tej sprawy, porozmawiać, omówić, dlaczego się posprzeczaliście, co było powodem, jakie były emocje, tak? Czyli komunikacja, tak? Czyli energia pokoju, czyli zakończenie tego Nieporozumienia. Natomiast jeżeli wy macie związki partnerskie, małżeńskie toksyczne, to macie też przyjąć energię pokoju. Dlaczego? Dlatego, że to ma być dla was pokój. Dla was. Wy macie przestać walczyć z wiatrakami. Przyjąć tą energię pokoju. Chcesz wyłazić, szlajać się, proszę cię bardzo. Ale w tym czasie zadbać o siebie. Bo dziobaski, nie walczyć z wiatrakami, bo to się naprawdę dobrze nie kończy. Koniec. Koniec końców to wy macie nadszarpnięte nerwy, zdrowie, zdrowie również no, psychiczne, w sensie takim, że jesteście nerwowi, tak? A to nie, to ta, to nie jest warte tego, tak? Wy macie po prostu przyjąć energię pokoju. Ktoś będzie próbował was wyprowadzić z równowagi? Wy na spokojnie, nie dać się wyprowadzić z równowagi. Singlaczusie, bomby laczusie, zwróć uwagę na intuicyjne wiadomości. A singlaczki mają, w ogóle wszyscy musicie zwrócić uwagę na intuicyjne wiadomości, tak? Ale do singlaczków ten przekaz jest konkretny. Jeżeli ta nowo poznana osoba, czy tą osobę, którą już znasz, intuicja tobie mówi, że ta osoba milczy, pojawia się i znika, bo coś jest nie tak, no to coś jest nie tak. Tak? Okej. Ja Wam życzę oczywiście takiego weekendu, jaki byście chcieli mieć. Dziękuję.